Zaczynamy? Kochani, to nie będzie film o starości czy starzeniu się. To będzie po prostu film o marzeniach, o wrażliwości, o spotkaniach, o podróżach, o życiu.
No powiem ci, Mieciu, że ja już troszkę zmęczona jestem.
Tak, widzisz. A ty wiesz co, ja nie wiem, czy wytrzymam do końca. Mnie
Miłość. Przyszła, taka nieporadna, a może nieproszona, a może tylko po to, by odgonić samotność. Może nie w porę, nie o czasie. Może wyważyła drzwi do twojego serducha, zanim zdążyłaś je zamknąć na kolejny klucz. Może zaczęło się od spojrzenia w oczy, takiego, które zatrzymuje świat.
W tym wieku miłość jest piękna. Dotknięcie dłoni.
czuję jedno drugie.
Przytulić się. To jest miłość. Wiadomo, w tym wieku nie ma już innej miłości seksualnej i innej. Tylko miłość taka, no, sercowa, tak.
Sercowa. Miłość sercowa.
No.
Bo inna już nie może być.
Wszyscy w klubie to już uważają nas jakby parę taką. I jak chory jest on i nie ma go, to ja tęsknię, a na odwrót.
Tak, a jak nie daj Boże, żeby zachorowała, to ja bym chciał frunąć, a nie mogę.
No. No. I tęsknimy za sobą. I dobrze nam jest tak razem.
A może miłość przyszła wtedy, kiedy byłaś już doświadczona przez los. Kiedy nie wierzyłaś, że jeszcze coś pięknego cię czeka. Kiedy wydawało ci się, że wszystkie pierwsze razy są już gdzieś za tobą.
Ja bym chciała mieć rozpisaną pana trasę, bo ja będę pana fanem.
Tak. I co pojedzie pani, na przykład będę grał w Szczecinie?
Ja koniecznie muszę pojechać do Szczecina. Wie pan dlaczego?
Nie była pani nigdy?
Nie byłam, ale to pana w ogóle jeszcze na świecie nie było. No bo czy ja tak wyglądałam? No to...
Nie, ja myślę, że pani tak świetnie wygląda, że wtedy, o, może trochę lepiej pani wtedy wyglądała, więc te wszystkie szczecinanki.
Czy można by było przeżyć takie chwile jeszcze raz? Czy tylko będziemy sobie to wspominać?
Miłość czasem wychodzi jak słońce zza chmur. Nie można jej zatrzymać. A czasem wkrada się powoli, po cichu, niemal niezauważalnie. I to jest jej największa magia, że potrafi przyjść w momencie, w którym wydaje ci się, że wszystko masz już za sobą, że już jej nie poczujesz, że nic cię nie zaskoczy.
Bogusia prędzej podeszła do mnie, jak ja do niej. I od tego czasu tak z sobą tutaj tańczymy po prostu.
No właśnie. Czy to mężczyzna na randki powinien zapraszać, czy kobieta też może podejść i zagadać i poderwać?
Może i kobieta podejść. I jakżem doszedł do praktyki, to i kobiety podchodzą. Czego diabeł nie skusi, to kobieta musi. Proszę panią, jak się ktoś jedno z drugim zapozna, no to jakoś później trzeba jakoś żyć. No a jak poszliśmy w tany, jak to się mówi, no to tańczymy sobie, zgraliśmy się w tańcu, bo ona dobrze tańczy, nie mogę powiedzieć, a ja też dorównuję. No i tak to życie spędza się.
Byle nie zapomnieć, powtarzała. Czego nie zapomnieć? Ktoś kiedyś zapytał. A ona odpowiedziała bez wahania. Tego, co nam wojna zgotowała, ale też tej bliskości z ludźmi, którzy przeżyli ten sam koszmar. Bo wtedy liczyło się bycie razem.
Panie Stasiu, pani pamięta wybuch Powstania Warszawskiego, tak?
No, mówię, że to było o 5:00. 4:30 i ojciec miał o 5:00 być na stanowisku. Dziecko, co tu będzie rabat, jak nie wiem. I schowaj ta się do piwnicy, nie wychodź ta wcale. A ja to będę to pilnował.
A jednak pośród tego wszystkiego wciąż byli ludzie. Ci, którzy dzielili się ostatnią nadzieją. Ci, którzy trzymali się za ręce.
Ty to lubisz, ty to lubisz, to.
No ja nie widziałam, a teraz chociaż.
Dużo gadasz.
No, a teraz?
Ja nie mogę dużo gadać.
To nie jest, ale powiedz trochę. Nic się nie stanie.
No, wychwalają, że jestem taki bardzo zgrywus. <laughs> Żebyście się śmieli, mówię tego, nie? Co bym nie powiedział, za wszystko się śmieją i już.
Bo może miłość właśnie taka jest. Nieidealna, nieplanowana, nieoczywista. Może nie wygląda jak z filmów. Może ma swoje zmarszczki, kanty, rysy i zadrapania. Może ma siwe włosy. Może ma dłonie, które drżą i serce, które kiedyś bolało. Ale jest czuła, jest obecna.
Zostaw tę laskę, bo to nieładnie.
Nie.
Tak.
Wiesz, taki dziadek już. Ale dobrze, żeś przyjechaliśmy, nie?
A nie, coś ty.
No, film mamy nakręcony i pięknie. Panowie fajnie tak przyjmują nas, że dziękujemy bardzo.
Tak, tak.
Ja mam jeszcze jedno pytanie i to takie ważne. Czy można się drugi raz zakochać wobec tego?
No można, dlaczego nie?
I kiedy patrzysz na nią dziś, taką niespieszną, cichą, dojrzałą, myślisz tylko jedno. Dobrze, że przyszła. Nawet jeśli nie w porę. Nawet jeśli nie proszona. Dobrze, że przyszła. Byle nie zapomnieć. Bo póki pamiętamy, dopóty wciąż trwa nadzieja.
A teraz będzie rozprawka o szczęściu. Co to jest szczęście? No dla mnie to szczęście to jest na pewno zdrowie. Dlatego, że jeżeli jesteśmy zdrowi, no to właściwie mamy wszystko. I wtedy możemy zdobywać się na wszystko. Możemy się zdobywać na podróże, możemy się zdobywać na spotkania, możemy się zdobywać, o właśnie na co? Na marzenia.
Gdybym miała zapytać ciebie, czym jest dla ciebie szczęście? Co byś odpowiedziała? Może powiedziałabyś, że to psikus losu. Coś, co pojawia się nagle, bez zapowiedzi.
Kojarzysz takiego pana, pani Fela Kuti? To ten taki saksofonista charakterystyczny, który grał bez koszulki. On tam miał ze 100 dzieci.
No, ale nie z jedną, nie z jedną.
Z jedną. Myślę, że nie z jedną.
Kocham szczawiową.
No też. A lubi pani krupnik?
Ja w ogóle jestem zupiarz.
Tak? A jestem kucharzem zawodowym.
Tak, ja bez zupy. A mnie się wydawało, że pan jest zawodowym muzykiem.
Ja w życiu nie chodziłem do szkoły muzycznej, nie znam nut, ale gram na 15 instrumentach, śpiewam. Po prostu bez nut.
Ale bez nut.
Szczęście czasem jest wielkie jak cały świat, a czasem takie małe, malutkie, że mieści się w drobnym geście, jednym spojrzeniu. W czyimś dobrze, że jesteś.
No to już byliśmy parą. Parą byliśmy. I chyba nie żałujemy tego, nie?
No nie, no coś, jak my się rozrywamy, to musimy się cieszyć, a nie tutaj smucić czegoś.
No. No.
No i muszę żyć jeszcze. I sam jestem teraz w domu. Syn niby, że jest w drugim mieszkaniu sobie zrobił, ale w jednym podwórku jesteśmy. Bardzo dobrze, on pilnuje, przychodzi do mnie w nocy, czy ja jeszcze żyję, czy nie. Ja nieraz mówię, Marek, to ja jeszcze żyję, nie martw się. <laughs>
Niektórzy mówią, że szczęście trzeba gonić, inni, że trzeba na nie zasłużyć. Ale prawda jest prostsza. Szczęście to to, co czujemy, kiedy jesteśmy obok ludzi, przy których serce zaczyna szybciej bić.
Od nas dziękujemy Ci pięknie za to, że przyjąłeś nas tutaj w tych skromnych progach.
Jak znam życie, to na pewno będzie to alkohol.
Nie, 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 nie wyceniamy tak ciebie.
Nie? Prezent dla ciebie. Crazy, crazy Shop. No. Dzban obfitości Uniatowskiego. O Boże, że jestem dzbanem?
No,
Na sukcesy proszące się o oblanie piekielnie szczere. O Jezu, świetne.
prawda? Jesteś wzruszony?
Jestem. Podobno najbardziej mi się podoba ten dzban.
No, ale to tak do ciebie pasuje.
Wiem, że jestem dzbanem.
Tak, tak.
No czasami jestem. Dziękuję. Dziękuję.
To te momenty, kiedy myślisz, chciałabym zatrzymać tę chwilę. I wiesz, że za 20 lat będziesz do niej wracać, jak do ulubionej piosenki. I uśmiechniesz się pod nosem i pomyślisz, tam byłam.
Wspomnienia, wspomnienia. Trzeba wspominać rzeczy piękne. Jeżeli będziemy myśleć tylko o tym, co nas spotkało w życiu wspaniałego, dobrego, to nasze wspomnienia będą kolorowe. I będziemy, no po prostu będziemy szczęśliwi, bo będziemy już, jeżeli to, co się teraz dzieje, to nie, ale będziemy żyć pięknymi wspomnieniami.
I 30 parę lat pracowałam w handlu. I o dziwo, żylaków na nogach nie ma. <laughs> 85 lat, nie ma żylaków. <laughs> I trójka wspaniałych synów wychowałam. Wnuczęta wspaniałe. No. Jestem taka spełniona w życiu.
A teraz pani też robi coś dla siebie, nie tylko dla dzieci i wnucząt.
A teraz robię dla siebie.
Długo z żoną żyliśmy, bo 67 lat przeżyliśmy ze swoją żoną przeżyłem. A później no to żona zmarła, 2 lata sam byłem. No i później tutaj kolega się dowiedział, że tutaj jest taki dom. Przyjechałem i żeśmy tu byli razem, przyjeżdżali swoim pojazdem, ale on zdążył umrzeć. W sierpniu zmarł. Akurat skończył 80 lat.
No ja trochę parę wiosen starszy jestem jeszcze od nich. W sierpniu będę miał 92.
Dziś masz może 20, może 30, może 40 lat. Masz plany, marzenia i tę pewność, że jeszcze zdążysz, że jeszcze tyle przed tobą, że dopiero zaczynasz, ale za chwilę będziesz tam, gdzie oni. Bo życie po prostu mija szybciej niż myślisz. Zostawia w tobie ślady.
I pani zawsze lubiła tańczyć?
Lubiła w ogóle od dzieciństwa. Ja zakwalifikowałam się do zespołu Mazowsze i tata nie zgodził się mój, jak miałam 13 lat. A to marzenie śpiewu, tańca od dzieciństwa. Bo mamy tutaj grającego pana. Tak pięknie gra na akordeonie i on to nasze tango gra. Same nogi chodzą.
Mam 95 lat. I moim marzeniem takim od dłuższego czasu było, żeby spotkać kogo? No zgadnijcie kogo. Pana Sławomira Uniatowskiego. I tak się stało.
Była przerwa i tam byłem ze znajomymi, więc wyszedłem sobie przed budynek i patrzę, a tam profesor Bralczyk sobie stoi, więc stał tak tyłem, niski wzrostem, więc go tak puknąłem. Przepraszam, panie profesorze, a czy ja mogę do swojej dziewczyny zwrócić się Honolulu? On tak się na mnie spojrzał i tak machnął ręką. A pan wszystko może. No i żeby jednak pani została tą moją fanką.
Na pewno już jestem.
I zobaczę panią na koncercie każdym, panią wypatrzę.
Kochani, życie upływa szybko. Musimy z niego czerpać, co się tylko da, bo jeżeli nie będziemy czerpać, to nam wszystko minie i nic nie zostanie. Także czerpiemy całymi garściami takimi.
Jest, będę tam gdzieś wyświetlany.
Teraz jest pan wolny jak ptak. <laughs> Tak, no będzie cały film, pan będzie na ekranach.
Ale to nieładnie, niedobrze, bo ja nieładnie na zdjęciu wychodzę.
A tutaj chłopaki tak czarują.
Jestem o jednym oku, taki świdrowaty trochę, tak? No i cóż, no.
Ale liczy się wnętrze, proszę pana. Charakter, to poczucie humoru.
<laughs> No. Dobrze, to znaczy, że dziękuję, podziękować, tak?